Cześć! Po raz drugi witam Was z mojej piwnicy. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią pokażę kolejny komiks od wydawnictwa KBOOM. Będzie to Frankenstein żyje, żyje. Scenariusz Steve Niles, rysunki Bernie Wrightson oraz Kelley Jones. A za tłumaczenie odpowiada Marek Starosta. Jeżeli uznasz, że film jest warty suba, nie wahaj się ani chwili. A jeżeli jesteś już moim subskrybentem, to żyj, żyj długo i prosperuj. Historia tego komiksu rozpoczęła się w 1976 roku. To wtedy Bernie Wrightson rozpoczął pracę nad ilustracjami do książki Mary Shelley Frankenstein. Na końcowy efekt trzeba było czekać aż 7 lat. W tym czasie artysta stworzył 50 niesamowicie szczegółowych grafik, które ozdobiły edycję książki wydanej przez Marvel Comics. Legenda głosi, że Wrightson przypłacił osiągnięcie takiego stopnia szczegółowości uszkodzeniem dłoni. W tej plotce jest ziarno prawdy, bo faktycznie rysownik pechowo złamał nadgarstek, jednak stało się to już po ukończeniu prac nad Frankensteinem. Wrightson nigdy nie odzyskał pełnej sprawności, a jakby tego było mało, nabawił się również uczulenia na nikiel, przez co musiał przestać korzystać z przyborów rysowniczych, które go zawierały. Z czasem udało mu się przystosować do nowych warunków, jednak nie pozostały one bez wpływu na styl, w jakim rysował. Wróćmy do Frankenstein żyje, żyje. Wrightson przez lata miał nosić się z pomysłem stworzenia komiksowego sequela powieści Mary Shelley, jednak dopiero pod wpływem rozmów z Nilesem, który zapalił się do tego projektu, postanowił wcielić go w życie. Pierwsze trzy zeszyty ukazały się w 2012 roku nakładem wydawnictwa IDW i niestety to był koniec. Wrightson, u którego zdiagnozowano raka mózgu, nie był w stanie dokończyć pracy. Udało mu się jeszcze narysować trzy strony zeszytu czwartego i wykonać szkice kolejnych ilustracji. Aby nie pozostawić serii bez zamknięcia rozpoczętych wątków, Wrightson poprosił o pomoc Kelly'ego Jonesa. Artysta dokończył zeszyt czwarty, który ukazał się w 2018 roku. Polskie wydanie jest oparte na edycji zbierającej wszystkie cztery zeszyty. Komiks ukazał się w identycznym formacie co Dracula, o którym opowiadałem w poprzednim filmiku. 104 strony w twardej okładce na dobrej kredzie. Cena 70 zł. Pamiętajcie o trwającej promocji. Na stronie wydawcy wersja ze standardową okładką kosztuje 49 zł, natomiast edycję limitowaną z okładką Przemysława Truścińskiego kupicie za 66 zł 50 groszy. Czy warto? Zdecydowanie tak, jeżeli, podobnie jak ja, uważacie, że świetne ilustracje i ładne wydanie w jakimś stopniu wynagradzają niedostatki scenariusza. Ale jeśli kupujecie komiksy przede wszystkim z nadzieją na poznanie ciekawej historii, to w tym przypadku możecie się rozczarować. Początek komiksu jest dosyć zaskakujący. Potwór Frankensteina występuje w cyrku jako jedna z atrakcji. Dom, praca, dobre jedzenie i przyjaciele. Monstrum posługujące się obecnie imieniem Frank odnalazło swoje miejsce.
W pierwszym odruchu takie sprowadzenie potwora do roli dziwoląga, którego jedynym zadaniem jest dostarczanie dreszczyku emocji gawiedzi, odebrałem jako niepotrzebne spłycenie tej postaci. Ale kiedy się nad tym zastanowiłem, przecież dokładnie to ją spotkało. Popkultura nie była szczególnie łaskawa dla tego bezimiennego potwora, który nie doczekał się zbyt wielu poważnych interpretacji. Osadzenie całej opowieści w realiach nakreślonych w tym wstępie mogłoby okazać się całkiem interesującym komentarzem takiego stanu rzeczy. Jednak scenarzysta błyskawicznie zmienia kierunek. Potwór cofa się w swoich wspomnieniach kilkadziesiąt lat wstecz, a następne strony komiksu to bezpośrednia kontynuacja wydarzeń opowiedzianych w książkowym oryginale. Zostajemy przeniesieni na biegun północny, doktor Frankenstein nie żyje, a samotny monstrum, nie widząc sensu w dalszej egzystencji, postanawia ją zakończyć. Szybko okazuje się, że nie jest to takie proste. Bez wdawania się w dalsze szczegóły, ostatecznie monstrum trafia do domu doktora Simona Inglesa, prowadzącego, a jakże, pewne podejrzane eksperymenty. Fabułę uznałbym za najsłabszy element tego komiksu. Mam wrażenie, że stanowi ona jedynie dodatek do ilustracji. Zupełnie tak jakby Niles otrzymał już gotowe rysunki z prośbą o dopisanie do nich tekstu spinającego je w jedną całość. Nie sądzę, aby tak było w rzeczywistości, ale w tym komiksie to zdecydowanie ilustracje wybijają się na pierwszy plan. Miałem też wielką trudność w zaakceptowaniu podjętej przez autorów decyzji uczynienia z monstrum jedynie obserwatora. Poza krótkim epizodem z nieudanymi próbami samobójczymi pozostaje on cały czas bierny, a taka postawa nie pasowała mi do kogoś, kto ma być głównym bohaterem opowieści. Chociaż przyznaję, ma ona uzasadnienie w fabule. Monstrum jest zmęczone swoją egzystencją, cały czas zmaga się z poczuciem winy za popełnione morderstwa i rozpaczliwie pragnie akceptacji. I dlatego odmawia sobie prawa do dokonywania jakichkolwiek ocen moralnych. I jestem w stanie to zrozumieć, ale równocześnie oczekiwałbym, że taka postawa zostanie w którymś momencie przełamana. W tym komiksie nic takiego nie następuje. Być może wynika to z prostego faktu. Frankenstein żyje, żyje to komiks, który nie został zakończony. Z pierwszych zapowiedzi ogłoszonych przez IDW wynika, że seria została zaplanowana na 13 zeszytów. Ostatecznie ukazały się tylko 4, co też tłumaczy, czemu początek tak bardzo odstaje od pozostałej części historii. Domyślam się, że pierwotny pomysł zakładał doprowadzenie akcji do momentu wstąpienia potwora do cyrku. Zamiast tego dostaliśmy zakończenie, które owszem, zamyka pewien etap historii, ale jednak pozostawia uczucie niedosytu. Ten album warto kupić ze względu na ilustracje Berniego Wrightsona. W pierwszych dwóch częściach są one niezwykle szczegółowe. Można wracać do nich wielokrotnie i za każdym razem dostrzec coś nowego. W części trzeciej widać już zmianę, być może wywołaną pogarszającym się stanem zdrowia artysty.
Ciągle znajdziemy tam ilustracje z dużą ilością detali, ale Wrightson znacznie chętniej ukrywa pewne fragmenty w cieniu. Pomimo tego zdecydowanie jest co podziwiać. Podoba mi się symbolizm niektórych scen, na przykład potwór wspinający się po książkach w bibliotece profesora, aby spojrzeć na świat za oknem. Początkowo nie zwróciłem na ten motyw większej uwagi, dopiero kiedy ponownie usiadłem do tego komiksu, koncentrując się tym razem jedynie na warstwie graficznej, dotarło do mnie drogie dno niektórych ilustracji. Pomijając tekst, znacznie łatwiej było mi też wczuć się w ten melancholijny nastrój całej opowieści. Muszę jeszcze wspomnieć o czwartej części, którą dokończył Kelley Jones. Został on wybrany przez samego Wrightsona, o czym możecie przeczytać więcej w wywiadzie, do którego link znajdziecie w opisie. Jones stanął przed zadaniem, do którego mógł podejść na kilka sposobów. Mógł więc spróbować jak najwierniej skopiować styl Wrightsona, mógł też dokończyć komiks po swojemu. Wydaje mi się, że ostatecznie wybrał trzecią drogę i postanowił zachować jak najwięcej ze szkiców, które zdążył wykonać Wrightson, dodając do nich jak najmniej od siebie. Jak najbardziej rozumiem taką, a nie inną decyzję, jednak efekt końcowy mocno mnie rozczarował. Frankenstein żyje, żyje nie jest źle napisanym komiksem, ale opowiadana w nim historia wydaje mi się strasznie błaha. Być może odebrałbym ją inaczej, gdybym mógł zapoznać się z tym albumem w wieku nastu lat. Dzisiaj nie wywołuje on u mnie żadnych głębszych refleksji. Staram się więc spojrzeć na ten komiks jako na dzieło czysto rozrywkowe, chociaż nie sądzę, aby taka idea przyświecała autorom. Niestety pod tym względem scenariusz Frankensteina również rozczarowuje. Całkiem interesujący wstęp nie znalazł rozwinięcia, a zamiast niego dostaliśmy taką sobie opowieść o kolejnym szalonym naukowcu. Ale mimo to, jako początkujący kolekcjoner, jestem z tego zakupu zadowolony. Wspaniałe ilustracje, bardzo dobre wydanie. Z przyjemnością postawię ten komiks na półce obok Drakuli i potwornych opowieści, które dotrą do mnie w tym miesiącu. A poza tym jest to chyba pierwszy komiks, jaki czytałem, w którym potwór Frankensteina został potraktowany na poważnie. I chociażby dlatego było warto się z nim zapoznać. Wiadomość z ostatniej chwili. W zapowiedziach Egmontu na styczeń 2021 roku znalazł się komiks Batman Sekta z rysunkami Berniego Wrightsona. Sam raczej się nie skuszę, ale jeżeli zbieracie polskie DC Deluxe, to jest to tytuł, którym warto się zainteresować. Przed nami jeszcze przynajmniej dwa filmiki halloweenowe. W następnym pokażę tytuł z brazylijskim rodowodem, a potem zajmę się październikową nowością z Włoch. W tak zwanym międzyczasie zaproszę Was na prezentację moich październikowych zakupów. Jeżeli nic nie pokrzyżuje mi planów, to kolejne nagranie pojawi się w niedzielę. Do tego czasu wypoczywajcie, pijcie dużo płynów, łykajcie witaminy. Do usłyszenia, cześć!
O que é a vida? É o princípio da morte. O que é a morte? É o fim da vida.
O que é a existência? É a continuidade do sangue. O que é o sangue? É a razão da existência.